No, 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 proszę Państwa, nie widzieliśmy się tylko 24 godziny, a tu tyle się wydarzyło. Mali zwyciężają z wielkimi. Otóż Mauretania pokonała w Pucharze Narodów Afryki 1-0 Algierię, a Maciej Wąsik i Mariusz Kamiński, więźniowie polityczni po Aleksandrze Sołżenicynie, po Mahatmie Gandhim, po innych wielkich postaciach, oni wyszli na wolność. Także dzieją się rzeczy niezwykłe w naszym kraju, a my jak zwykle rozpoczynamy poranny przegląd prasy portalu Infor. Jest środa, 24 stycznia. Piotr Nowak, zapraszam na przygodę z polskimi gazetami oraz tytułami internetowymi. Zaczynamy od tej drugiej kategorii, czyli portal infor.pl. Kiedy pracodawca może poprosić nas o odcisk palca? O danych biometrycznych i ich ochronie pisze Piotr Szymański. To jest taki artykuł jutra, bo już niedługo z pewnością te technologie będą w powszechnym użyciu. Jakie przepisy regulują takie wypadki, kiedy musimy tą tęczówkę pokazać do jakiegoś urządzenia, bądź też ten odcisk w atramencie umoczyć. Wszystko o tych zagadnieniach właśnie w tekście redaktora Szymańskiego, portal infor.pl. Co dalej z handlem e-receptami w internecie? Kwitnie zjawisko sprzedaży recept, a to na marihuanę, a to na benzodiazepiny, a to na inne leki, które w niewielkich ilościach działają sedatywnie, które działają nasennie, to natomiast w ilościach większych działają rekreacyjnie. Redaktorka Paulina Nowosielska apeluje do ministry zdrowia Izabeli Leszczynie, żeby ten bałagan uporządkować. To jest dzisiejszy dziennik Gazeta Prawna, strona 4. Jest środa, a więc takie zjawisko obserwujemy w polskim społeczeństwie, że samorządowcy biegną do kiosków, aby kupić dodatek Samorządowa Środa, ale środa to nie tylko ten dodatek, ale również samorząd i administracja, czyli dodatek tylko i wyłącznie dla prenumeratorów. Będzie nowy prawny bat na nierzetelnych płatników. To dobra informacja dla samorządowców, którzy chcą ściągać od mieszkańców opłaty, z którymi owi mieszkańcy zalegają. Wystarczy, żeby ci mieli 3 niezapłacone raty, by całość mogła być poddana egzekucji. To artykuł Patrycji Otto, dzisiejszy dodatek Samorząd i Administracja.
W kioskach mamy dzisiaj również nowe wydanie Polityki. Tutaj oczywiście królują bohaterowie danej opcji, czyli w tym wypadku Sienkiewicz i Bodnar. Natomiast w środku niezwykle interesujący artykuł Ryszardy Sochy na temat Polaków tonących w długach. 81 milionów złotych. Tyle jest pod kreską rekordzista. Natomiast smutna wiadomość jest taka, że połowa z Polaków nie ma żadnych oszczędności, co jest pierwszym krokiem do tego, by wpaść w spiralę zadłużenia, chwilówki, lichwiarze i inne podobne przykre rzeczy. Więcej o zadłużonych Polakach w dzisiejszej Polityce. Wielki Brat będzie mógł śledzić Europejczyków. Wczoraj referowałem Wam zmiany związane z prawem, europejskim prawem regulującym sztuczną inteligencję. Dzisiaj poznajemy nieco więcej szczegółów i są to szczegóły zasmucające, bo taka rzeczywistość rodem z czarnego lustra nam się wkrada w naszą codzienność. Okazuje się, że zdalna identyfikacja biometryczna będzie prowadzona właśnie przy użyciu sztucznej inteligencji. Kamery znajdujące się na ulicach, w tramwajach, w innych miejscach publicznych będą ukierunkowane na poszukiwania niektórych osób. Ustawodawcy deklarują, że nie będzie można zarzucać sieci na ślepo, także nie każdy będzie identyfikowany przez sztuczną inteligencję na ulicy. Natomiast do tego, żeby było to wykorzystywane zgodnie z literą prawa, potrzebne jest też zaufanie do władzy i pewna etyka działania władzy. Czy tak jest w Polsce? No to już odpowiedzmy sobie wszyscy na to pytanie indywidualnie. Patryk Breyer, członek niemieckiej partii Piratów, zauważa, że Unia Europejska zamierza konkurować z Chinami nie tylko pod względem technologicznym, ale także pod względem wysokotechnologicznego ucisku. To dzisiejszy dodatek Prawnik do Dziennika Gazety Prawnej. Coraz większy tłok w biurowcach. W czwartym kwartale 2023 roku firmy wynajęły już ćwierć miliona metrów kwadratowych powierzchni. Dla porównania w poprzednich trzech kwartałach było to mniej więcej 170 tysięcy, także wzrost jest znaczny. Firmy wracają do biur, coraz więcej pracowników również pracuje w trybie stacjonarnym, natomiast podaż powierzchni biurowej nie nadąża za popytem, bo w Warszawie w 2004 roku w całym roku przybędzie jedynie około 100 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni biurowej. O tym tłoku w dzisiejszym Pulsie Biznesu. A Gazeta Polska triumfuje, więźniowie polityczni wychodzą na wolność, poważne twarze małżonek Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika oraz on, wybawca, czyli prezydent Andrzej Duda.
A teraz informacja kontrująca do tej, którą przedstawiłem przed momentem. Młodzi Polacy mają oszczędności i co więcej, lokują je w złoto, najchętniej właśnie w złoty kruszec. 98% Polaków w wieku 18-24 deklaruje zgromadzenie jakichś oszczędności. Można się oczywiście zastanawiać, jakiego rzędu są to wkłady w skarpetę. Natomiast na pewno krzepiące jest to, że młodzi Polacy próbują oszczędzać. Z pewnością jest im troszeczkę łatwiej, bo mieszkają częściej z rodzicami. No ale no fajnie, fajnie, że oszczędzają, fajnie, że inwestują. Miejmy nadzieję, że kolejne pokolenie już nie będzie takie zadłużone. Przełamujące wiadomości, jeśli chodzi o życie na innych planetach, o potencjalne ślady życia. Mówią o tym naukowcy z Uniwersytetu MIT we wschodnich Stanach Zjednoczonych, którzy wyróżnili kilka czynników, które muszą zaistnieć, żeby organizmy żywe pojawiły się w innych warunkach niż obecność wody. Jest możliwe, że w chmurach z kwasu siarkowego takie życie może się pojawić. O tym, jakie czynniki muszą zaistnieć w dzisiejszym dziale Nauka w Gazecie Wyborczej. Dla mnie jednak największym rozczarowaniem jest diagnoza wykluczająca obecność życia na Tytanie. Tytan to taki niezwykle piękny glob krążący w układzie Saturna, jeden z największych księżycy w Układzie Słonecznym, jedyny księżyc posiadający gęstą atmosferę. Tam się znajdują oceany, oceany jednak nie wody, tylko oceany węglowodorów, amoniaku, metanu. Okazuje się, że jest bardzo mało prawdopodobne, żeby w metanie, czy etanie, czy amoniaku to życie się pojawiło. No także dla mnie, jako wielkiego fana Tytana, jest to wielkie rozczarowanie. To był poranny przegląd prasy portalu infor.pl, jednak nie koniec na dzisiaj, bowiem już dzisiaj w godzinach wieczornych na infor.pl nowy format. Startujemy z pierwszym wydaniem gościa portalu infor.pl, a będzie nim, zgodnie z dzisiejszym dniem, bo mamy Międzynarodowe Święto Edukacji, Paulina Piechna-Więckiewicz, podsekretarz stanu w Ministerstwie Edukacji. Zapraszam serdecznie, Piotr Nowak.